Samochody elektryczne czy też hybrydowe trafiają codziennie do naszych warsztatów. Ale czy wszyscy wiecie, jak należy z nimi prawidłowo postępować? Zacznijmy od stanowiska pracy, które musi być wyznaczone i bardzo czytelnie oznakowane. To bezpieczeństwo nasze oraz ludzi, którzy z nami pracują. Wszystkie procedury postępowania z instalacjami wysokonapięciowymi dostępne są w urządzeniu mega macs X. Wszystkie narzędzia, których używamy przy pracy z instalacją wysokonapięciową, muszą być certyfikowane. Począwszy od narzędzi pomiarowych, skończywszy na ręcznych i ochronie osobistej. Pamiętajmy, że przed każdą pracą musimy te rzeczy zweryfikować, a szczególnie ich stan. Dla przykładu rękawice ochronne. Należy je zrolować, żeby sprawdzić, czy nie są uszkodzone. Jeżeli trzymają powietrze, to spokojnie możemy ich użyć. Przy niektórych naprawach konieczne jest odłączenie instalacji wysokonapięciowej. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam całą procedurę odłączenia zasilania wysokonapięciowego oraz dokonam niezbędnych pomiarów. Na początek odłączyłem instalację 12-woltową. Kolejny krok to wypięcie wtyczki wysokonapięciowej, która znajduje się pod kanapą. Teraz dokonam pomiarów instalacji wysokonapięciowej. Cała procedura jest w moim Megamaxie. Na początek kontrola końcówek pomiarowych. Zwróćcie uwagę, że ta końcówka ma przycisk, ponieważ operacja na dotykowym ekranie w rękawicach byłaby trudna, więc tym akceptuję każdą funkcję po kolei. Czyli pomiar końcówek. Stykam je ze sobą i wciskam przycisk. Pomiar trwa 5 sekund. Końcówki w porządku. Kolejny krok. Akceptuję, przechodzę dalej. Pomiar wtyczki.
Końcówki pomiarowe. Przytrzymuję przez 5 sekund i w ten sposób kontroluję wtyczkę. Zaakceptowane? Mogę przejść dalej. Kolejny krok to pomiar w samochodzie. Przykładam do styków wysokonapięciowych. Trwa sprawdzenie i mam już wyniki. Instalacja zmierzona. Obecnie nie ma wysokiego napięcia już w samochodzie, więc mogę przejść do naprawy. Dla każdego samochodu ta procedura może być inna, a wszystkie opisane są w urządzeniu mega macs X.